Moi drodzy, Pan Jezus uczy nas dziś modlitwy. Najpierw mówi, jak nie powinniśmy się modlić. A więc mówi, nie módlcie się tak, jak się modlą poganie. A jak się modlą poganie? Poganie nie znają Boga. Nawet jeśli mają Boga czy bogów, nie znają Jego istoty. Nie wiedzą, że jest miłością. Nie wiedzą, że jest Ojcem, że jest tatusiem, bo tak się zaczyna w istocie ta modlitwa, której Jezus potem uczy. Abba nie znaczy tyle ojciec, ile właśnie tatuś. Tak jak dziecko mówi do swojego ojca, do swojego rodzonego ojca. I teraz nie módlcie się tak jak poganie. Oni nie wiedzą, jaki jest Bóg. Są skażeni grzechem, nieznajomością miłości Boga. I dlatego, ponieważ mają to poczucie, że Bóg czy bogowie to ktoś potężny, czy nawet wszechmocny, wiedzą o tym, no to starają się tę wszechmoc tego Boga czy bogów przekonać, aby był im życzliwy. Są gotowi składać niesamowite ofiary, nawet ofiary z ludzi. Także na naszych ziemiach, kiedyś zanim tu przyszło chrześcijaństwo, składało się ofiary z ludzi. Znamy religie pogańskie z późniejszych czasów, z Ameryki, z Afryki, gdzie składano i być może do tej pory składa się ofiary z ludzi, także z dzieci. Zresztą robi się to i dziś dla tych bożków dzisiejszego świata, bo czymże jest aborcja, jak nie składaniem ofiar z ludzi, z dzieci bożkom tego świata, współczesnym bożkom. A więc nie znając Boga, nie znając Jego natury, próbują pozyskać Jego życzliwość i czynią to najprzeróżniejsze sposoby. Także przez mnożenie próśb. A Pan mówi, nie bądźcie podobni do nich, nie bądźcie gadatliwi jak oni. Bo oni myślą, że przez swoje wielomówstwo, że przez powtarzanie tych samych mantr pozyskają sobie coś. A Ojciec Wasz Niebieski wie, czego wam potrzeba, zanim Go o to poprosicie.
Wy zatem tak się módlcie. I przychodzi właśnie ta wspaniała modlitwa, ta modlitwa, która jest Słowem Bożym. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że Pan Bóg mówi przez proroka Izajasza, że Jego Słowo jest jak ulewa i śnieg, które spadają z nieba i tam nie wracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej, nie zapewnią urodzaju. Tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak moje słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Modlitwa Ojcze Nasz jest Słowem Bożym, jest darem Pana Boga. Dlatego jest tak niesłychanie ważna. Dlatego też tak cenna jest ta modlitwa, która dla wielu wydaje się być klepaniem, a może jest i klepaniem, jeśli nie ma tej relacji serca do serca. Tak cenna jest modlitwa różańcowa, która również jest modlitwą Słowem Bożym, bo czymże jest to nasze Zdrowaś Maryjo? To jest pozdrowienie anielskie, to jest to słowo, które Archanioł Gabriel przekazuje Maryi i na które ona potem odpowiada fiat. Więc jesteśmy wezwani do tego, aby się modlić Słowem Bożym, bo ono zawsze jest skuteczne. Przynajmniej w tym wymiarze, że odrzuca od nas złego ducha i przybliża nas do Pana Boga i zmienia nasze serce. Bo kiedy ty, wiedząc, co mówisz, wczuwając się w te słowa, mówisz do Boga Abba, Ojcze, twoje serce się zmienia. Te modlitwy są nam dane po to, to Słowo Boże jest nam dane po to, aby przemieniać nasze serce i aby to serce stawało się właśnie na wzór serca Bożego, na wzór serca Jezusa. I gdybyśmy przyjrzeli się, nie ma czasu na to, tej modlitwie, zobaczylibyśmy, jak ona jest pięknie skonstruowana. Jak najpierw są trzy prośby, które są prośbami o to, aby spełniło się to, co jest w Bogu, aby się święciło Jego imię, aby Jego imię, Jego moc była na pierwszym miejscu w świecie, aby przyszło Jego królestwo, królestwo miłości, aby spełniła się Jego wola, znaczy Jego plan miłości dla świata i dla każdego z nas. A potem przychodzą cztery inne prośby, te prośby, które dotyczą naszych potrzeb ziemskich.
Abyśmy mieli co spożywać, abyśmy nie żyli w głodzie, ale też tam jest takie przedziwne słowo greckie, ton artoneon, ton epiusion dos hemin semeron, to znaczy daj nam naszego chleba, no i właśnie, nadistotnego, gdybyśmy chcieli to dosłownie tłumaczyć. Dlatego dla wielu ojców Kościoła ta prośba o chleb jest owszem prośbą o chleb doczesny, ale też przede wszystkim prośbą o chleb eucharystyczny, abyśmy zawsze mieli ten dar, abyśmy nigdy go nie utracili. Sami wiemy, że mogą przyjść, przychodzą i jest wielu ludzi, chrześcijan na świecie, którzy nie mogą uczestniczyć w Eucharystii. Pamiętamy czasy pandemii choćby, ale też w wielu krajach brakuje kapłanów, aby sprawowali Eucharystię. Eucharystia jest sprawowana raz na miesiąc albo i rzadziej. Chleba naszego powszedniego, ale i chleba eucharystycznego daj nam na każdy dzień. I przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom. To przebaczenie naszym winowajcom to nie jest warunek przebaczenia Pana Boga, bo Pan Bóg już nam przebaczył wszystko w Chrzcie Świętym. Wszystkie nasze winy zostały przebaczone. Pan Bóg tylko chce, abyśmy to, cośmy otrzymali już, dawali innym, bo jeśli się zamkniemy w sobie, to zamkniemy się i na Niego. I dalej ta prośba, abyśmy nie ulegli pokusie, abyśmy mieli moc trwać przy Jezusie Chrystusie, trwać przy miłości Boga. I zachowaj nas od złego. Od jakiego zła nas zachowaj? Jakie jest największe zło dla chrześcijanina? Kiedy znów się pogrąża w pogaństwo, kiedy znów zatraca tę relację miłości z Bogiem jako Ojcem, kiedy już przestaje go z serca nazywać właśnie Ojcem, Abba. Dziś jesteśmy tu po to, bo ciągle trzeba się uczyć prawdziwej modlitwy chrześcijańskiej, aby się jej uczyć na nowo. To znaczy, aby odnawiać te relacje z Panem Bogiem, te relacje ufności, relacje miłości z Nim. Bo modlitwa chrześcijańska jest zawsze zwycięstwem, jest zawsze walką i zwycięstwem. Ojcowie pustyni, kiedy szli się modlić, mówili: idę walczyć, idę się zmagać, bo szatan zawsze próbuje na różne sposoby odebrać nam tę ufną modlitwę, odebrać nam to Boże Słowo, które dla niego jest nienawistne, bo tylko ono go pokonuje.
Szatan kpi sobie z modlitw ludzkich, które nie są Bożym Słowem, za którymi nie stoi moc Pana Boga, bo człowiek przy całym pięknie, przy całej swojej twórczości, przy całej swojej inteligencji nie jest w stanie pokonać złego ducha. Przezwycięża go tylko Boże Słowo. Dlatego tak bardzo szatan nienawidzi modlitwy Bożym Słowem. Dlatego tak nienawidzi między innymi modlitwy różańcowej. Przychodzimy tu, aby odnawiać tę modlitwę, jednocześnie wchodząc w tę modlitwę, którą Jezus Chrystus sam zanosi do swojego Ojca w tej Eucharystii, wydając się za nas. Amen.